Siema, siema, cześć, witajcie. Ja jestem KUbSon i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Surge'em, może wbijemy go na 10. rangę oraz sobie otworzymy Big Boxa z karnetu zadymiarskiego. Ale przed tym pamiętajcie o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem oraz zostawieniu łapeczki w górę oraz komentarzu dla zasięgu filmu. Tu macie animację na dole. No i co? Zapraszam Was do odcinka. A więc jesteśmy już w gierce. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku trafiłem Surge'a i pewnie dziś ten odcinek będzie się nazywał Gramy Surge'em po prostu. No i tak, myślę, że jak wbijemy go tak na 10, może 11, 12 rangę jakoś się uda. Halo, bo mi zaraz dzień porobi. Jezu, jak pamiętacie, internet nie jest najlepszy. Dobra, to sobie właśnie mówię, tak wbijemy na 10, 11 rangę. I właśnie jakby ktoś chciał napisać w komentarzu, jakie gry byście chcieli widzieć w następnych filmach. Czy to byłby Fortnite, czy to byłby, nie wiem, CSGO, Stumble Guys. To macie na ekranie po prostu obrazki z tych gier, jak to wygląda wszystko. Bo też chciałem troszkę zmienić content, który nagrywam, a nie cały czas Brawl Stars. Na przykład w Fortnite'a bym sobie mógł nagrać coś. Dobra, ale na razie jesteśmy przy Brawl Starsie, więc skupmy się na gierce. Dobra, pamiętajcie o łapeczce w górze oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, bo to naprawdę zawdzięczam wam bardzo dużo. Mam już 20 subskrypcji. Dzisiaj właśnie wybiło 20 subskrypcji. A i jeszcze zapomniałem o jednej ważnej nowej rzeczy. Przecież jest rok 2021. I czy macie jakieś postanowienia noworoczne, może coś? Mam nadzieję, że ten rok będzie chociaż trochę lepszy od tamtego, co był. No. Nie, i ta Golet mnie już porobiła. Dobra, ale jest piąte miejsce. Czyli jest ranga plus 3. Brakuje nam... Od ilu jest pucharków? Od 130 chyba. To musimy wbić te 20 pucharków jeszcze. I będziemy mieli 10. rangę. I sobie spróbujemy może jakiegoś gem graba, coś zagrać, jakąś zadymkę. Bo tak te solo tak troszkę się średnio wbija cały czas. Spróbujemy tak. I sobie jeszcze zaraz przetestujemy gadżet oraz Star Power na botach, myślę. I na przykład dajcie znać, jeżeli byście chcieli widzieć jakieś, nie wiem, tworzę mapę albo jakiś challenge, albo no nie wiem, że tworzymy nowy klan.
I też miałem plan, żeby nagrać z Wojtkiem, czyli z Lisu siemeczek.pl 1 versus 1 na Surge. Też bym myślę, że byłby fajny z tego odcinek. -1 na razie. Jestem w klubie właśnie ziemniaczka.pl. Napiszemy mu coś. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Nagrywając odcinek. Damy jakieś buźki. Dobra. No i sobie wbijemy tego Surge'a. I dzisiaj jak to nagrałem, to jest 1 stycznia, czyli już jest po. Ja już po całym nowym roku. Wy też na pewno. I tak jak właśnie mówiłem w ostatnim odcinku, filmy się będą pojawiały co 2-3 dni, tak gdzieś. Też właśnie wczoraj był Sylwester, z wczoraj na dzisiaj, więc też trochę nie miałem za bardzo jak nagrać tego. O, ten Lu jest dobry. No dobra, ale chociaż go ominęliśmy. Mamy już Surge'a na drugim poziomie. Nie, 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 najgorzej. Najgorzej. Ten internet jest tak piękny. +1. Aha, mi się wydaje, że my to w ogóle nie wbijemy dzisiaj tego Surge'a na 10. rangę. No ale dobra. Chociaż się postaramy. Może zaraz zmienimy tryb, to nam może pomoże. Jeżeli byście chcieli dalej takie fajne odcinki jak nagrywam, to pamiętajcie o łapeczce w górę, oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych takich super fajnych odcinków. I też możecie napisać w komentarzach właśnie, co byście chcieli widzieć w tych odcinkach. Nie. Takie super odcinki, ja wszystko przegrywam. To sobie musimy zmienić tryb. Zagramy sobie zadymkę. O, słaby tutaj ten jest. Dobra, gorącą strefę. I sobie po tym meczyku otworzymy Big Boxa. Może coś fajnego poleci, nie wiem, gadżet do Surge'a albo jakaś inna postać. Też byłoby bardzo fajnie. Damy sobie buźkę. I myślę, że w następnych odcinkach już będzie intro i outro. Mi się wydaje. Ale jeszcze nie wiem, jak sobie z tym poradzę na razie. Bo mam już zrobione intro, tylko w tym odcinku myślę, że jeszcze tego nie wstawię. Nie mam tego dopracowanego do końca. Jezu. Ale ten internet jest piękny, naprawdę. A, dzisiaj będzie też wysyłać ten filmik z godzinę.
Nie, to nie ma sensu. Po prostu musimy chyba to przekampić na showdownie. Ale aż to się pewnie źle ogląda, naprawdę. No, kręcimy się już, kręcimy. 2% i stuwa. I przegraliśmy. Musimy sobie w końcu iść na tego showdowna, może wtedy się coś uda. No, ktoś nas w ogóle oglądał. Na solo sobie pójdziemy chyba. Tak, no na solo. I na przykład mogę wam też nagrać odcinek, jak robić miniaturki albo banner, albo jak montować filmy. Nie wiem, w wersji mobilnej na telefon, na przykład w PS Touchu albo w Photoshopie, jak ktoś ma. To mogę wam też taki poradnik zrobić oczywiście. Tylko jakbyście chcieli oczywiście, to jakbyście mogli, napiszcie w komentarzu. I dobiliśmy właśnie dzisiaj 20 subskrypcji, to jest naprawdę dla mnie duże osiągnięcie. Właśnie dzisiaj wpadły mi dwie subskrypcje na kanał. Mamy z 18 na 20. To jest taki prezent noworoczny, mi się wydaje. No, dobra, spróbujmy sobie tą gierkę bardziej przekampić, żeby te pucharki były. Zakręćmy się, dajmy łapeczkę w górę. I jak ja daję sobie łapeczkę w górę tutaj, to wy możecie też dać łapeczkę w górę pod filmem. Jeżeli wam się podobał oczywiście. O, tutaj nie za ciekawa sytuacja. Tutaj są dwa. Udało się, ale ledwo. Teraz mam Surge'a na trzecim poziomie, więc teraz bardzo na daleki dystans biję. Patrzcie, jak daleko normalnie. Jest Spike i jest jeszcze ktoś, kto nie wiem, jaki jest. Ale mamy już punkt na plus, więc jest chociaż tyle dobrze. O, przegraliśmy chyba już. Ale nie wiem. Aj. No dobra, Spike nas porobił, ale on miał Power Cubesy dużo. To sobie chyba otwieramy teraz Big Boxa. Please, żeby cokolwiek ciekawego było. Nie, naprawdę dwa. Tara i bo punkty mocy. Dobra, nam brakuje 15 pucharków. Wbijamy. Jedna, dwie gierki i naprawdę robimy. Gdybyśmy się zmieścili w tym czasie tak maksimum 14 minut. Bo nam się to bardzo długo wysyła.
Kto mnie cały czas obserwuje? Nie wiem. Dwóch. Siema. Siema, siema, siema. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie właśnie w tej chwili oglądają. Pewnie, że napisałem na grupie, w sensie na klanie, klubie w Brawl Stars, pewnie teraz wszyscy wbijają oglądać. YouTubera, normalnie. YouTuber, 20 subów, no, popularność odbija normalnie. Czyli jak sobie dwa razy zdobędziemy trzecie miejsce, to i tak nie będzie, bo wtedy będziemy 14 pucharków, a nam brakuje 15. Dobra, idźmy kogoś zabić. Dobra. Tutaj skanuję sobie krzaki, ale nikogo na razie nie widzę. O, tu jest. Dobra, leży. Jest top 3. Fajnie, 13 power cubesów. <laughs> Fajnie. A, jeszcze 20 na 18, dobra. Czy mamy kolejną skrzynkę? Nie. Jeszcze nam brakuje. Odrzucę na sekundkę. Bo nam to będzie przeszkadzać w odcinku. Zagramy sobie jeszcze może jedną gierkę. Ja sobie dobiję poza odcinkiem po prostu tą 10. rangę. I po prostu dam na miniaturkę, bo w tym odcinku się jeszcze nic ciekawego nie stało. Po prostu tam sobie gramy surge'em i tak dalej. No. I w końcu bym chciał jakiekolwiek punkty mocy do tego Surge'a. Ale że ja nie trafiłem? Naprawdę? Na przykład możemy sobie kolejny odcinek zrobić tak, że tworzę mapę w Brawl Stars. Takie coś. I jak chcecie zobaczyć kolejne takie właśnie odcinki superowe, to pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz skomentowaniu tego odcinka dla większej, po prostu, żeby więcej osób zobaczyło ten filmik. Tutaj nas goni. To temu Surge'owi pomożemy. Pomożemy mu z tym robotem. Dobra, kręcimy się, kręcimy. Kolejny idzie. Ale my bo musimy go chyba zbić albo coś, nie wiem. Harry Potter nas goni.
Dobra, mam duży ręcz. Dobra. O nie, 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 nie. Tam my się zabili. Okej. Powiem wam, że nawet tą gierkę mogę ugrać, bo mam już 5 power cubesów. Dobra, 9 power cubesów chłop ma. Wygrana gierka! I S-Club normalnie. Dobra, i ja się już z wami będę żegnał na ten odcinek. Po prostu sobie poza odcinkiem dobiję tą 10. rangę. No i co, pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz zostawieniu komentarza dla większej ilości zobaczenia tego odcinka. No i co, dziękuję wam za oglądanie. Cześć!